26 stycznia 90. urodziny obchodził ksiądz Józef Milewski, najstarszy chrystusowiec pełniący obecnie misję zgromadzenia w parafii świętego Józefa w Stargardzie. Kiedyś proboszcz we Władysławowie, proboszcz w Ziębicach i ekonom generalny Towarzystwa Chrystusowego. Zapraszam na rozmowę z księdzem Józefem Milewskim, którą przeprowadził ksiądz Mariusz Sokołowski, również chrystusowiec.
No to ja takie wypocinki małe. I zatytułowane Zasłużony jubileusz. Kto dożywa 90 lat, to słaby jeszcze z niego jest jubilat. Bo dopiero pełna setka życia do grona jubilatów go zalicza. Kto więc chce być jubilatem, czuwać musi i zimą, i latem. Wtedy zawsze mocny będzie jubileuszowy strój dla siebie wszędzie.
W tym roku niedawno świętował ksiądz 90. urodziny, już 63 lata kapłaństwa. Jest ksiądz w tej chwili najstarszym chrystusowcem. Jak się ksiądz z tym czuje?
Dziwię się, że jeszcze czuję się dość tak odpornie na te wszystkie trudności, które w tym wieku mogą zaistnieć. No jeszcze staram się być tu użyteczny w parafii, no i wobec współbraci. Także dziękuję Bogu, chociaż za sobą już mam szereg różnych, prawda, zabiegów dotyczących zdrowia, ale jakoś jeszcze się czuję dość możliwie.
I jeszcze ksiądz uprawia, można powiedzieć, sport. Kiedyś jeździł ksiądz na nartach, a dzisiaj już narty nie, ale jeszcze dwa koła.
Tak, rowerem staram się jechać codziennie w jedną stronę 3 kilometry i z powrotem 3.
I to jest taki rytuał codzienny.
Codziennie, ale to już nie jest dla rozrywki, tylko raczej dla podtrzymania pewnej kondycji. Chodzi o nogi, żeby te nogi nie przestały funkcjonować. Jeszcze bez laski na razie chodzę.
Gratulować takiego zdrowia. Księże Józefie, kiedyś było trochę inaczej. Ksiądz pamięta dawne czasy. Kiedyś było łatwiej być księdzem?
Myślę, że chyba łatwiej było, dlatego że księża poważnie traktowali przygotowanie do kapłaństwa, Były studia i filozofii, i teologii, no i innych dziedzin, tak żeby ten ksiądz no, miał autorytet nie tylko jako kapłan, ale jako no, człowiek z inteligencji.
Ale księża też byli kiedyś szanowani. Dzisiaj niestety w obecnym czasie słyszymy o atakach na Kościół, na księdza. To też dzisiaj jest jakaś trudność. Kiedyś to było nie do pomyślenia.
No, kiedyś ksiądz cieszył się autorytetem w społeczności tej parafialnej, ale i takiej no, społeczności w szerszym znaczeniu, że ludzie nawet w okolicy znali tego księdza i jeżeli on postępował naprawdę tak gorliwie, no to podkreślali tę jego właśnie powołanie kapłańskie i jego poziom życia moralnego.
Za księdzem 63 lata kapłaństwa to kawał historii i pełnił ksiądz różne funkcje jako wikary i jako proboszcz w kilku miejscach, ale też ekonom zgromadzenia. Czy ksiądz może wskazać, na pewno wiele takich było momentów, ale taki jeden moment jakiś wyjątkowy w kapłaństwie, coś takiego najpiękniejszego, co księdza spotkało.
No właściwie to chyba pierwsza nominacja na proboszcza, bo po 3 latach kapłaństwa już zostałem proboszczem i wprawdzie w małej parafii, ale dobrze się tam czułem i wspomnienia zawsze są miłe z tamtej pracy i pobytu w tej parafii.
Ksiądz, jak wspomniałem, pełni różne funkcje, ale misją Chrystusowców, zgromadzenia, do którego ksiądz należy, jest praca dla Polonii. Tak się złożyło, że przełożeni nigdy księdza za granicę na stałe do pracy, do Polonii nie wysłali. Nie miał ksiądz żalu z tego powodu kiedyś, jakiegoś takiego smutku, że no nie pełnię tak wprost, tak dosłownie na 100% misji zgromadzenia?
Miałem zasadę, że ślubowałem posłuszeństwo i każdą decyzję przełożonych traktowałem jako realizację posłuszeństwa, bez jakichś tam zastrzeżeń.
Tym pierwszym takim przełożonym to był ojciec Ignacy Posadzy.
To znaczy, ja go spotkałem w nowicjacie w Puszczykowie, on tam mieszkał, no i na pewno nad nami miał jakieś oko, no i czasem mnie tam zapraszał, żeby mu coś przeczytać z książki. Nie wiem, czy to w tym celu, żeby zbadać, jak ja czytam, czy może no, żeby skorzystać z usługi.
Słuchacze i widzowie to widzą, że ksiądz ma wspaniałą dykcję mimo wieku. Zawsze bardzo wyraźnie, bardzo elegancko ksiądz się wypowiada i czyta i mówi. Natomiast jeszcze wracając do ojca Ignacego Posadzego, współzałożyciela Zgromadzenia Księży Chrystusowców. Dla nas, młodszych, to jest postać już historyczna. Ksiądz go znał osobiście. Jakim był człowiekiem?
Na pewno był wiernym kapłanem katolickim. Traktował kapłaństwo i zakonność jako wielkie zadanie swoje życiowe. A czując się współzałożycielem, no troszczył się o wszystkich i o tych księżach, którzy pracowali w kraju, za granicą, no i o klerykach, których było w moich czasach bardzo dużo w seminarium. Także interesował się i naprawdę był bardzo gorliwym kapłanem i takim, i bym powiedział jeszcze ojcem, chociaż nazywaliśmy go ojcem, ale on naprawdę był ojcem. Zawsze uśmiechnięty, serdeczny, działał na nas bardzo pozytywnie.
Decyzja o tym, żeby rozpocząć proces beatyfikacyjny ojca Ignacego Posadzego według księdza jest jak najbardziej słuszna.
Tak najbardziej słuszne nawet w tej sprawie, no i byłem świadkiem.
Można powiedzieć, że spotkał ksiądz świętego.
No właściwie to tak. Nie, ja go traktowałem zawsze jako człowieka pobożnego, odpowiedzialnego i naprawdę zatroskanego o dobro towarzystwa i o dobro Królestwa Bożego.
90 lat życia, 29 rocznik urodzenia. Ksiądz pamięta swój dom rodzinny. To były inne czasy. Wasz dom był pełen miłości, pełen Boga?
Owszem, było nas w rodzinie sześcioro rodzeństwa i rodzice. Był dom nie za duży, bo na połowę podzielony, w drugiej połowie mieszkał stryj ze swoją rodziną, a my mieściliśmy się w jednym pokoju i w kuchni. Także, ale środowisko w ogóle tej wioski, w której się urodziłem, no było na wskroś takie katolickie, chrześcijańskie. Zresztą jak i cała okolica tam w Łomży i Zambrowa, bo to te tereny są.
Kiedy ksiądz poczuł to powołanie i powiedział rodzicom, jaka była reakcja rodziców na tą wiadomość, że nasz Józio chce być księdzem? Czy to była radość, zdumienie, zdziwienie, może płacz, smutek?
Może takie wprost nie mówiłem, że chcę być księdzem, ale szukałem niższego seminarium. I to wiadomo, że to był kolejny etap na tej drodze do kapłaństwa. Ale kapłaństwo traktowałem jako coś naprawdę pięknego, bo mieliśmy proboszcza starszego, takiego zwykłego, ale bardzo pobożnego. Było u nas bardzo dużo powołań kapłańskich, nawet z naszej parafii małej, bo tylko 2,5 tysiąca. No, wyszedł arcybiskup Romuald Jałbrzykowski, który był ordynariuszem w Wilnie, a potem w Białymstoku. No, za moich czasów, jak byłem klerykiem, to nas 7 równocześnie przygotowywało się do kapłaństwa, a wielu już nas poprzedziło. Były też i siostry zakonne i bracia zakonni, zwłaszcza franciszkanie.
Tylko z tej jednej parafii, Zambrowa.
W tej jednej parafii. A już może świadczyć coś o tej wierze, że z mojej parafii, z mojej wioski, która w tej chwili liczy to ponad 20 rodzin, pochodzi 5 księży. Z tym, że niektórzy rodziców mają tam na miejscu, a przynajmniej mieli swoich dziadków, a więc bardzo, bardzo blisko. Teraz ostatnio był w mojej rodzinie święcony kapłan.
Można powiedzieć takie zagłębie powołanie.
No powołań. Jeżeli nas było 7 przygotowujących się do kapłaństwa, no z tych 7 tylko ja już zostałem właściwie. Wszyscy już u Pana są. Tak, no na pewno atmosfera w domu i w parafii była taka religijna. Msza święta niedzielna, no chyba że człowiek nie miał butów, no to wtedy nie poszedł do kościoła. Ale to tam mój tatuś to potrafił takie buty dodatkowe zrobić na drzewie, a tam skórką owinął, no i w tym się chodziło. A do szkoły coś chodziło boso. Ale do kościoła, mówię, to ludzie chodzili i przed kościołem, bo 3 kilometry mieliśmy, to przed kościołem dopiero ubierali buty, bo była bieda. Tak. No a w czasie wojny, no to też była bieda, bo na przykład nas było 8. Jeszcze jedna rodzina była z wysiedlenia, bo tam był front na Wiźnie przed Łomżą. No i jeszcze jeden i pokój jeden zajęli NKWD. Także naprawdę no, warunki były trudne, ale człowiek uważał, że to jest normalne i się nie buntował.
I mimo wszystko ludzie się kochali i do Boga ciągle lgnęli. Bóg był, można powiedzieć, na piedestale wtedy.
No to było normalne. Człowiek nie wyobrażał sobie, że można by było dzisiaj tak rozmawiać, jak dzisiaj nieraz młodzi rozmawiają z rodzicami na tematy religijne, czy w ogóle chcą rozmawiać nawet.
Ksiądz wspomniał czasy wojny. Właśnie teraz, w tym roku 2019, przeżywamy 80. rocznicę wybuchu wojny. Kiedy ona wybuchła, ksiądz miał zaledwie 10 lat. Czy mieliście świadomość, co strasznego się dzieje, jak to...
Oczywiście. Oczywiście, że mieliśmy. Tatuś miał takie radyjko na słuchawki, no i słuchał tam już wiadomości z Londynu i w czasie nawet okupacji słuchał, chociaż się narażał, no bo przecież mogli Niemcy zawsze przyjechać i sprawdzić i wtedy byłoby obóz koncentracyjny. Także te polityczne sprawy, patriotyczne raczej, no były aktualne. A w 1939 roku, gdy samolot niemiecki zrzucał bomby zapalne i tam zapalił stodołę u mojego stryja, Jeszcze było wtedy wojsko polskie w lesie, bo my przy lesie mieszkamy. No to ja na polu orałem wtedy, pole po prostu. A jak Zambrów bombardowali, no to ja pasłem krowy gdzieś tam 2 kilometry od domu, no to ten huk, widok tego dymu, bo to niedaleko, nie 9 kilometrów, no to wrażenie robiło straszne. A potem wojna w 1941 roku, znów Niemcy napadli, no to już tam pokazały się samoloty. Tatuś wyszedł i mówi, o, już jest wojna z powrotem.
Ksiądz kiedyś poza mikrofonem, poza naszą tutaj rozmową, mówił o takim wydarzeniu o Rosjanach, którzy gdzieś tam szli na odsiecz, czy też zostali obok waszej wioski, czy w waszej wiosce zamordowani i takich poukładali na podwórku. Ksiądz może to przypomnieć?
No, to był 44 rok. Wtedy właśnie front przechodził. Myśmy mieszkali tak pod lasem i no to gospodarstwo było. No i do stodoły przywieźli tam kilku tych żołnierzy zabitych. No i tak tatuś wobec tych żyjących, stojących nad nimi mówi, oj, szkoda młodych ludzi. A wtedy Rusek odpowiedział, nas jest mnogo, nie ma co tam ubolewać. Tak.
Straszne czasy, mamy nadzieję, że nigdy już nie wrócą. Ksiądz to wszystko przeżył, dalej uśmiechnięty, dalej radosny i do końca chce służyć, ile tylko tych sił starczy. Czego by ksiądz życzył młodym księżom, którzy wstępują na taką drogę? Ksiądz z takim doświadczeniem życiowym i kapłańskim.
No ja bym życzył, żeby jeszcze bardziej pogłębiali magisterium Eklezji, naukę Kościoła, bo dzisiaj no, niektórzy mają różne wątpliwości. Może skoncentrowali się tak najbardziej na napisaniu pracy magisterskiej, ale te poboczne inne sprawy mogły być troszkę niedopracowane. Uważam, że powinni więcej czytać, korzystać z możliwości, żeby pogłębiać i filozofię, i teologię, żeby być przekaźnikiem autentycznej Ewangelii.
A czego ksiądz by życzył Polakom i Polonii?
Polakom bym życzył, żeby wreszcie nastała jedność i jakiś taki pokój, bo w tej chwili no to jest bardzo źle. Jest atak na Kościół, jest dzielenie społeczeństwa, prawda? Polonia, dla której my jesteśmy powołani przez Piusa XI i przez kardynała Augusta Hlonda. No, ta Polonia czeka ciągle na nas. Szkoda, że teraz zmniejszyła się liczba powołań. No, życzę, żeby się jednak zwiększyła, aby nasi współbracia mogli tam gorliwie pracować, tych Polaków jednoczyć właśnie poprzez religię, poprzez Kościół, którego są duszpasterzami.
A czego ja i my, słuchacze, możemy życzyć dostojnemu jubilatowi, najstarszemu Chrystusowcowi?
Żeby spełniała się tylko wola Boża nade mną, wyrażana przez decyzje przełożonych i przez dary Ducha Świętego i łaskę Chrystusa.
I tego z całego serca życzymy. Moim i Państwa gościem był ksiądz Józef Milewski, chrystusowiec, obecnie posługujący w parafii świętego Jana w Stargardzie, przeżywający 90. urodziny, 63. rok kapłaństwa. Wszystkiego dobrego i szczęść Boże!
Bóg zapłać serdecznie. Też wszystkiego dobrego życzę.
Pluribos annos, pluribos, pluribos annos, pluribos, annos, annos, pluribos.